I tak właśnie modelowo gniecie się puszeczki. Następnie wrzucamy je do kartonika. Jest już pełny kartonik takich puszek. Myślę, że za, ta, za taki karton możemy dostać jakieś cztery złote. <clears throat> Nie jest to dużo, ale już za cztery złote moglibyśmy coś zjeść, jakąś zupę na przykład w Polsce. A zupa wiadomo, gorąca, pożywna. Także gdyby ktoś kiedyś, gdyby kogoś przypiliło i znalazłby się pod bramką, to siedemdziesiąt puszek po Coca-Coli. Jeszcze dorzucimy taki oto, taką oto osłonę od lampy, od reflektora, też aluminiową. Wrzucamy ją na wierzch i mamy w tym kartoniku zupę pożywną, gorącą do zjedzenia. No to trzymajcie się, pa!